Witajcie widzowie w kolejnym filmie z FNAFa 4. Słuchajcie, normalnie zaczynamy znowu tą grę. Szósta noc będzie, ale to zaraz. Najpierw coś ekstra. Zobaczmy sobie tutaj. Mamy takie różne rzeczy, nieodblokowane oczywiście jeszcze. Ale to sobie do tego myślę, że jeszcze dojdziemy kiedyś. O, patrzcie, o. Making Foxy. Jaki zajebisty. O, tu mamy animatroniki, sobie możemy sprawdzić. To jest Fredong, Boniong, Cicka, Foxy. O, Nightmare Fredbear, to mój ulubiony jest. Plush Trap. I tu jeszcze jeden, ale myślę, że wy wiecie, o kogo chodzi. Nawet ja wiem też, ale jak ktoś nie wie, to się pewnie dowiecie w którymś z najbliższych odcinków. A my lecimy do szóstej nocy. A, nie, jeszcze zanim zaczniemy, to stawcie suba z dzwoneczkiem, do łapkę w górę, udostępnijcie ten film do jak najwięcej ilości znajomych oraz oglądajcie go do końca. A więc dobra, lecimy do szóstej nocy, bo musimy to zrobić. Cicho mam tą grę dosyć. Mi się bardzo nie podoba. Okej. Okej. O, co ty już? No, kurde. Dobra, nie było. Nie ma, kurde, dobra. Ja się boję.
Dobra. Będzie jumpscare. A nie, widzowie, nie będzie chyba jumpscare'a. A nie, widzowie, nie będzie jumpscare'a. Dobra, jak się zrobił taki czarny ekran, to ja wiem, o co z tym chodzi, widzowie. To znaczy, słuchajcie, że już teraz nic nie może mnie zaatakować. Tylko... No był dźwięk jumpscare'a, to prawda, ale... No, noc się sama przejdzie po prostu teraz, nie wiem, więc... Ja tu nie muszę nic robić już, tylko... Ja to wiem, widzowie, z jakby własnego doświadczenia, bo ja też tak miałem kiedyś. Nie było to, co prawda, na odcinku, ale tak właśnie, słuchajcie, było. No, tam słychać, że oni sobie właśnie chodzą. Nie. Z druga M. Nie, nic się nie będzie już działo. Więc dobra. Chociaż sobie trochę tak nerwów zaoszczędzę. O, dobra. Trzecia M. Chyba się powinien Fredbear pojawić. Akurat mój ulubiony Fredbear. No ale cóż. No cóż, no i tak się przejdzie samo, no. No i że nie muszę nic robić nawet. Śpię. Ja, widzowie, pierwszy raz zasnąłem przed ekranem. Śpię w tej chwili. O, słyszycie Fredbear.
Piąta M. Ja właśnie, może ten czarny ekran, widzowie, wymyśliłem teorię, że ten czarny ekran jak się robi, może to znaczy, że nasza postać, czyli ten Evan Afton, tak on się chyba nazywał, po prostu już położył się spać, <laughs> nie? A skoro te wszystkie potwory, które są w jego domu, te animatroniki, nie wiem, czy to tak można nazwać, no, ja no wiecie, o co mi chodzi, nie? O, szósta. Nie no, to w sumie są animatroniki, tylko w takiej wersji dziwnej, przerażającej. I go już po prostu, skoro to on nie istnieją naprawdę... O dobra, czekajcie, będzie cutscenka jakaś. Słyszysz mnie? Albo czekajcie, to wam powiem. Skoro nie istnieją naprawdę, tylko są jakimiś tam wyobrażeniami jego, no to nie atakują go, nie? No on po prostu poszedł sobie spać, nie? No, tak, nie? Dobra, czy ty mnie słyszysz? Nie wiem, czy ty mnie możesz słyszeć. Przepraszam. Jesteś zepsuty, albo złamany, albo zniszczony, czy coś takiego. Ciągle jesteśmy przyjaciółmi. Na pewno, kuźwa. Ciągle w to wierzysz? Wciąż tu jestem. I will put you back together, czyli coś tam raz, nie wiem, co to znaczy. Put you back, nie wiem, co to znaczy. Rozryczał się. Smutne trochę, no. Smutna trochę fabuła tej gry jest, no. Ale przyszedłem szóstą noc i teraz klikamy sobie w ekstra. O kurde, się trochę wystraszyłem. Jumpscary, bo sobie możemy pooglądać jumpscary.
O, Fredbear. Fun with Plush Trap. Lecimy, widzowie. Tylko czekajcie, grę jest podgłośni. A nie, dobra, jest już dobrze. Okej, dobra. Okej. O. Wow, nie wiedziałem, że tak się stanie. Nightmare, widzowie, czyli noc siódma. Lecimy. Lecimy z tym. Okej, dobra, nie ma. Okej. No jeden jeszcze jest, no kurde. Czy to jest Foxy? Nie, no nie ma go. Jo! Zamknąłem drzwi przecież! Kurwa. Kurczę, przepraszam bardzo mocno. Ale zamknąłem drzwi! A może to trzeba dłużej? Kurde, może to po prostu dłużej trzeba. Możliwe. W każdym razie prawie zawał dostałem. No i co ja robię, powiedzcie mi. O, Foxy. On tu jest? Nie, nie ma go.
Nie oddychał! Ale się nie wystraszyłem, chociaż tyle dobrego. Sukces. Pierwszy raz się w tej grze jumpscare'a nie wystraszyłem. Dobra, widzowie, ostatnie podejście to będzie. Słuchajcie, no. To strasznie słabo słychać. Nie było słychać w ogóle. Dobra, dobra. Nie oddychał, no. A oddychał w sumie. Tylko tak cicho strasznie. Dobra, dobra. Słuchajcie, w tym odcinku byłoby już na tyle, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych filmach. W sumie jutro z gry troszkę przyjemniejszej niż FNAF 4. Nie mówię, że FNAF 4 nie lubię. Też fajna gra, ale z takiej już mniej stresującej, mniej strasznej, już chodzi mi o taką, z takiej bardziej kolorowej, takiej przyjaznej, czyli z Castle Crashersów, widzowie. W dzisiejszym odcinku ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby zostawić sobie jeszcze subika na tym kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, udostępnić ten film tak największej ilości osób znajomych i żeby nie przegapić kolejnych odcinków zarówno z tej gry, jak i z innych, które na tym kanale się znajdują. Do widzenia, pa, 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 no pa.